Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce.
Dzień dobry, dzień dobry. Ty skończony idioto. Tak powiedziałem do siebie kilka lat temu, kiedy skończyłem z długami, z kredytami różnego rodzaju i z leasingiem na kilka tysięcy. I pamiętam, kiedy miałem największy właśnie problem z tym leasingiem, to zrozumiałem swój błąd. Udawałem, że stać mnie na coś, na co mnie nie stać. A leasing prawie zawsze jest dla idiotów. Ja wiem, że to nie jest popularne myślenie, bo teraz dużo się mówi o ludziach, którzy sobie biorą leasingi, żeby optymalizować koszty, bo to takie mądre, takie sexy. Wszyscy motoryzacyjni blogerzy, youtuberzy mówią o tym, że to jest lepsze niż najem, ale z założenia nie potrzebujesz leasingu i leasing to jest pewien rodzaj ekstrawagancji. I widzisz, kiedy ja brałem leasing na Mercedesa, udawałem, że mnie stać na tego Mercedesa. Tymczasem teraz wiele osób też ma problem z leasingami, no bo wiadomo, zaraz zapanuje, gospodarka stoi, więc teraz widać, kto miał kasę na te Mercedesy, a kto nie. I ostatnio dowiedziałem się o tym, że tylko w Bielsku, na Podbeskidziu, w Mercedesie w marcu, a mamy maj, w marcu, kiedy dopiero był początek, pierwsze topnięcie w ogóle, zamrożenie gospodarki, było 1000 różnych telefonów, maili, próśb o to, żeby zrobić cesję leasingu, żeby raty jakoś rozłożyć w czasie, żeby zmienić warunki najmu długoterminowego i tak dalej, i tak dalej. 1000. Wyobraź sobie teraz 1000 Mercedesów, to jakbyś 1000 Mercedesów włożył do średniego miasta, to one byłyby na każdym rogu. I ci wszyscy ludzie udawali, że mają pieniądze na Mercedesy, a nie mieli. Oczywiście ja tu nie zakładam jakiejś złej woli, ale rozsądku przy tym zabrakło i rzeczywiście to jest problem, jeżeli udajesz, że ci na coś stać. Leasing jest dla dwóch grup społecznych. Dla idiotów i dla, nazwijmy to, wytrawnych graczy. I teraz idioci to są ludzie, którzy zarabiają 6 tysięcy na przykład i myślą sobie tak: 6 tysięcy zarabiam, mam dychę na koncie, to teraz taka BMK trójka prosto z salonu, super opcja, rata 2200. I on sobie za 1/3 swojej pensji bierze BMK i myśli, że jest panem życia. To jest taki klasyk klasyków. Są ludzie, którzy zarabiają 15 tysięcy i biorą auto za 5, za 7 leasing. No bo wiadomo, że Mercedes E-klasa za 5 tysięcy miesięcznie to okazja. Najlepiej sobie wziąć S-kę za 7 czy 8 tysięcy miesięcznie, bo skoro zarabiam 15 i jeszcze mam hipotekę na 2-3, to jeszcze mam górkę, jest spoko. Tymczasem prawda jest taka, że ci ludzie po prostu wmawiają sobie, że ich na to stać, chcą pokazać jakiś swój status społeczny, a prawda jest taka, że ich na to nie stać. I widzisz, ja to mówię z perspektywy osoby, która konfigurowała sobie auto, to wzięła dwa razy droższe niż było w podstawie. Robiłem te wszystkie błędy i byłem idiotą, także daję sobie pewnego rodzaju immunitet, żeby móc tak mówić o innych. Ja wiem, że to jest krzywdzące, to jest takie trochę nawet prowokacyjne, ale uważam, że jeżeli nie masz poduszki finansowej, tudzież funduszu bezpieczeństwa, bo tak teraz się modnie mówi, ale możemy się śmiać z nazw, ale to jest bardzo mądre. Jeżeli nie masz poduszki finansowej, czyli po prostu oszczędności na pół roku w skarpecie, to nie powinieneś robić żadnych inwestycji, żadnych wydatków typu auto. To raz. Jeżeli nie masz przynajmniej na połowę wartości auta w gotówce, niezależnie od tej skarpety, czyli masz w skarpecie na pół roku do przodu, wyjadę z tunelu, na pół roku do przodu i jeszcze masz na połowę wartości auta, to już powiedzmy, że możesz o jakimś leasingu pomyśleć, dlatego że pokazałeś, że potrafisz te pieniądze oszczędzać, że masz jakąś rezerwę finansową i że tymi pieniędzmi jakoś zarządzasz. Oczywiście można iść w skrajność, czyli iść w podejście mojego wspólnika, który uważa, że już żadne leasingi, żadne kredyty, żadne zobowiązania. Proszę bardzo, pani idzie w maseczce, współczuję. Ale to jest podejście skrajne, które uważam, że jest dużo mądrości. Ja mam inne. Ja uważam, że są przypadki, kiedy leasing ma sens. Są też marzenia do spełnienia, ludzie mają, chcą mieć jakieś fajne auto, więc ja rozumiem, że jeżeli masz takie marzenie, to spoko, tylko nie finansuj tego na styku, że ledwo co oszczędzisz na wpłatę własną, masz jeszcze na jedną ratę i dawaj leasing, tylko faktycznie poduszka bezpieczeństwa, połowę wartości auta w gotówce, gdyby coś się wydarzyło, to czemu nie? Czemu nawet nie zrobić tego w taki sposób? I mówię to też jak osoba, która zna kilka osób, które mają Ferrari, nawet jeden mój kolega ma 3 różne Ferrari i jeżeli oni kupują Ferrari, to wydaje się to wydatkiem ekstrawaganckim, wydaje się to nawet bezsensownym może wydatkiem. Tymczasem weź pod uwagę, że jeżeli ktoś ma, nie będę im tam w portfel zaglądał do końca, ale ktoś ma majątku na przykład 50 milionów, bo tyle może mieć mój jeden kolega, drugi ma 100 milionów majątku, no to Jeżeli kupisz za 1-2% tego samochód, to to jest bardzo racjonalne. Czyli gdybyś ty miał 100 tysięcy oszczędności, musiałbyś kupić za 1000-2 samochód. Pomyśl sobie o tym, jak to robią bogacze. I nawet jeżeli to by było 5, 10, 20% wartości twojego majątku, i pomijam tutaj miejsce, w którym żyjesz, mieszkanie, dom, bo to jest taki majątek, którego raczej się nie pozbywasz, jak musisz, bo też musisz gdzieś mieszkać. Czyli dajmy na to, że to jest, że majątek liczymy bardziej gotówę albo coś, co szybko się sprzedaje. No to wychodziłoby na to, że jak masz 100 tysięcy gotówki, to racjonalne jest auto za 5, 10, 20 tysięcy. I tak, ja takim autem za 4300 Mercedesem w gazie, bardzo fajny był, robiłem biznesy, przejechałem 20 parę tysięcy kilometrów. I co? Jeździłem Katowice, Warszawa, zawieszenie było trochę słabe już, rdza go brała, ale auto było duże, bezpieczne, automat, chłodzenie w podłokietniku, bo tam była klima, także mogłem sobie spokojnie napój czy jakieś jedzenie z lodówki wyjąć, tam wsadzić, przejechać 300 kilometrów i mieć. I to za 4300. I nie potrzebowałem prestiżu do robienia interesów. Nie, taki Mercedes stary mi wystarczył. Tymczasem teraz ludzie wychodzą z założenia, że jak nie masz nowej C-klasy, to jesteś nikim. Jak nie masz Volkswagena, żeby sąsiad patrzył, to nie jesteś kimś. Bzdura. Bzdura dla idiotów, wymyśla się bajki, konsumpcjonizm, który nie ma sensu. I teraz powiedziałem też o wytrawnych graczach. Wytrawni gracze to są ludzie, którzy najlepiej jak już mieli bankructwo za sobą, no ale nie każdemu to było dane takie błogosławieństwo. Więc załóżmy, że są ludzie, którzy już mają kilka lat firmę. Kilka lat, czyli nie, że dzisiaj zakładasz firmę, jutro bierzesz auto w leasing, tylko masz kilka lat firmę, miałeś już jakieś wzloty, upadki i wiesz, że dzisiaj wszystko się zmienia. Świat płynie, więc ty owszem, masz, nie wiem, przedstawicieli handlowych, masz jakąś gotówkę, ale powiedzmy nie masz nawet na połowę wartości tych aut, ale bierzesz 5 pant w leasingu, bierzesz sobie je z gazem, dajesz to, żeby to handlowcom, żeby to zarabiało, pompowało ci pieniądze do firmy i podejmujesz jakieś ryzyko. Ale wiesz, no nawet jeżeli firma ci padnie, te leasingi trzeba będzie jakoś sprzedawać, kombinować, to ty sobie jakoś z tym poradzisz, bo już miałeś sytuacje podobne, to ryzykuj. Biznes to hazard, w którym tylko te szanse na wygranie przyciągasz na swoją stronę. Także dlaczego nie? Ale to już trzeba mieć do tego jaja. Trzeba mieć do tego trzeba mieć do tego jakiś zmysł biznesowy i jakieś doświadczenie.
Ja wiem, jak to jest być bankrutem, wiem, jak to jest mieć wielkie długi i wiem, że dzisiaj, gdybym sobie wziął moje marzenie, czyli Porsche 911, gdybym sobie wziął to w leasingu, to stać mnie na wpłatę własną, stać mnie dzisiaj na ratę leasingową rzędu 3, 4, 5 tysięcy, bo tyle kosztuje rata leasingowa Porszaka, którego bym chciał przy dużej wpłacie własnej, oczywiście używanego. Ale ja wiem, jak jest dzisiaj. Po pierwsze, dzisiaj chcę inwestować pieniądze w co innego, a nie w ratę leasingową auta, którego nie potrzebuję. A po drugie, to nie wiem, co będzie jutro. Nie wiem, czy moje firmy się nie skurczą, nie wiem, czy moje projekty się nie zmienią, także to jest wszystko kruche i dopóki nie masz naprawdę solidnych podstaw finansowych, to leasingi nie są dla ciebie, po prostu. I tak to wygląda. A teraz, jak to się ma do szarego Kowalskiego, który chce jakoś, no po prostu nie chce mieć starego gruchota. Ja wiem, jak to jest, kiedy człowiek kupuje auto i chce imponować innym. Ja wiem, niektórzy wierzą, że na to się wyrywa dziewczyny, tudzież kobiety w późniejszym wieku, ale to tak nie działa. Te kobiety nie skakują przez szybę i nie kochają cię za auto. I ludzie próbują sobie kupić szacunek, respekt samochodem. I ja to rozumiem, ja to szanuję, ja to w jakiś sposób przeżyłem. Tylko wiesz co? 10 lat temu podszedłem sobie do gościa, który miał Porsche 911 Turbo. To było wtedy super, super samochód, to naprawdę ciężko takie auto na ulicy. I podchodzę do niego w przerwie szkolenia i mówię, że ma fajne auto. Akurat miałem mankiety z herbem Porsche, więc powiedziałem mu, że ja od 15 roku życia marzę o tym Porsche, chciałbym takie sobie kupić w przyszłości i czy mogę się z nim przejechać? Oczywiście w roli pasażera, żeby trochę mnie przewiózł tam 15 minut, powiedział mi o tym aucie. I wiesz co? Ja mu powiedział, że nie ma problemu, że po szkoleniu zaraz tam się złapiemy, a po szkoleniu uciekł. Uciekł szybko, żeby mnie nie spotkać. I co? I mimo, że sobie kupił moją uwagę i kupił sobie jakiś szacunek, to szybko to stracił, bo jednak obiecał mi coś, czego nie dowiózł. Także nie próbuj sobie kupować szacunku i respektu u sąsiada, bo naprawdę ja nie miałem żadnego problemu, żeby jeździć autem najpierw za 3000, potem za 4300. A jak już naprawdę potrzebujesz komuś imponować, to kup sobie, w innym filmie o tym mówię, kup sobie takiego Jaguara XJ308, klasyk, rocznik, nie wiem, 97, 8, 9. Kup sobie w dobrym stanie takie auto za 20-30 tysięcy, no lepiej z gazem. I to jest auto, którego się żaden milioner nie powstydzi. Jeżeli masz taką pracę, że musisz się tym autem afiszować, to też to można robić tanio. Ale prawda jest taka, że zawsze możesz zaparkować gdzie indziej i nie ma z tym problemu. Także Wiem, że wiele osób mówi, dobra, ale ja mniej więcej znam swój biznes, niby dzisiaj zarabiam ósemkę, to stać mnie na tą dwójkę, na ratę, bo to tylko 1/4 zarobków. Co abstrakcja na auto, które jest dodatkiem do życia, wydawać 1/4, ale powiedzmy, że chcesz to zrobić. To wiesz co? Ja wiem, że teraz po koronawirusie to ludzie już czują się pancerni, że och, taki wirus tutaj wszedł, to rzeczywiście teraz już mnie nic nie ruszy. Ale nigdy nie wiesz, czy teraz nie będzie kolejnego tak zwanego czarnego łabędzia, czyli sytuacji, która się pojawia, a nikt jej nie potrafi przewidzieć. Wczoraj do mnie zadzwonił syn od mojej księgowej i oznajmił mi, że moja księgowa umarła w zeszły poniedziałek, tydzień temu. I wiesz co? Ona mi księguje firmy od 9 lat. Ona księguje mi 3 różne firmy. Księgowała. I to była świetna kobieta, naprawdę lubiłem ją, była dowcipna. Jak na księgową to miała poczucie humoru, czasem sobie tam u niej w biurze ponarzekaliśmy wspólnie na rząd, poprzeklinaliśmy. No ale wyobraź sobie, że ona by umarła w złym momencie. Nie wiem, tuż przed kontrolą, albo miałaby wysłać jakieś wnioski o te śmieszne tarcze i nie wysłałaby, bo by umarła i byłoby potem po terminie. To jest może małe, małe miki, ale naprawdę to jak ci umrze księgowa, to nie jest za ciekawa sytuacja. Teraz szybko przenosimy te papiery gdzie indziej, a da się przed tym zabezpieczyć, bo nie przewidzisz wszystkiego, ale możesz mieć po prostu kasę, możesz mieć jakieś zabezpieczenia wszelkiej maści, bo nigdy nie wiesz, co się może wydarzyć. I śmierć księgowej to jest przykład, ale my kręcimy program na YouTube'a, gdzie mój wspólnik jest twarzą programu, no i co, jakby on jutro umarł? Ja muszę być na to gotowy. Co z tego, że dzisiaj mam pieniądze, skoro jutro może ta płynność być inna. Także zadawaj sobie pytania często, co się może wydarzyć najgorszego i mimo optymizmu, to uważam, że warto sobie takie pytania co jakiś czas zadawać i zakładać, że jednak nie jesteś najmądrzejszy na świecie i że leasing na 50-60 miesięcy, na kilka tysięcy to nie jest coś, czego potrzebujesz. To jest twoja fanaberia. To jest twoje być może marzenie. Marzenia warto spełniać. Ja to auto kupiłem jako jedno z moich marzeń, ale z konkretnym biznesplanem, chociaż prawdę mówiąc, to na początku nie był konkretny i kupiłem je na pałę w złym momencie, ryzykując. Ono mi się zwróciło tylko dlatego, że miałem jakiś pomysł, determinację, żeby je wykorzystać, ale jeżeli mam auto, które mi się zwraca tam, nie wiem kiedy się zwróciło, po półtorej roku może jak je kupiłem, to jest fajnie, ale mało kto ma taką możliwość. Jeżeli kupisz tanią pandę z gazem, to handlowiec pewnie ci na nią zarobi, jak masz dobrą branżę i w miesiąc czy dwa, ale to jest wtedy inwestycja, podejmujesz ryzyko, bierzesz leasing. A jeżeli nie masz skarpety z kasą na pół roku, jeżeli nie masz... O, koparka, może wyprzedzę. Jeżeli nie masz oszczędności takich, żeby to auto móc chociaż w połowie kupić, to znaczy, że leasing nie dla Ciebie, bo nie potrafisz jeszcze kasą zarządzać, a to jest trudna sztuka, ja się jej też cały czas uczę. I pamiętaj, nie bądź idiotą, bądź VIP-em, bądź gościem, który mądro myśli, który się nie musi pokazywać, który może podjechać nawet Matizem na spotkanie i swoimi jajami, tudzież jajnikami obroni swoją filozofię, swój produkt i swój biznes. Tego Ci życzę. Hakuna Matata, wszystkiego dobrego. Cześć!
Kacper Bisanz przedstawia SmartLife. Kreatywny styl życia w praktyce. Subskrybuj kanał Kacpra i uśmiechaj się każdego dnia.